Wyniki? Pytania 1, 2, 3, 4, 8, 9, 10, 13, 21 i 26 dotyczą przyczyn stresu i nieefektywnego działania, na które najłatwiej znaleźć remedium. Odpowiedzi tak świadczą tutaj o braku podstawowych technik organizacji dnia. Podstawowych, a zatem łatwych do opanowania, tym bardziej, że w dalszych rozdziałach można odnaleźć odpowiednie wskazówki. Pytania 7, 14, 15 dotyczą problemów głębszych. Jeśli ktoś nie lubi swojej pracy, trudno mu będzie wykrzesać z siebie entuzjazm niezbędny do skutecznego wykonywania obowiązków. Aczkolwiek można mieć nadzieję, że lepsza organizacja podniesie satysfakcję z pracy. Pytania 12, 16, 17, 18, 25 dotyczą czynników obiektywnych, takich jak długi i nużący dojazd, nadmiar obowiązków, jakimi jesteśmy obarczeni, brak realnego wsparcia z zewnątrz. Na te elementy zwykle nie mamy wpływu, choć oczywiście zawsze warto zastanowić się, a może jednak coś przeoczyliśmy? Może dałoby się inaczej. Pytania 5, 6, 11, 22, 23, 24 dotyczą jedynie skutków nieodpowiedniej organizacji czasu, pośpiechu, stresu, pomyłek. To na te pytania powinniśmy zwrócić uwagę. Kiedy po wprowadzeniu drobnych organizacyjnych zmian będziemy zastanawiać się, czy jakość naszego życia poprawiła się, czy też nie. Nad pytaniami 19 i 20 warto zamyślić się dłużej. Jest bowiem niezwykle istotna motywacja, jaka nami kieruje w chwili, gdy decydujemy się na naszą codzienną krzątaninę wprowadzić lepszą organizację.